Cześć. Z tej strony dla was Muszkin. Dzisiaj niestety dzisiaj nie będzie pozdrowień, bo nie widziałem żadnego jeszcze komentarza. Ale byłem, słuchajcie, w kopalni i pokażę wam, co się stało. Mamy troszkę, słuchajcie, diorytu. Idziemy do pana kamieniorza. Miałem wam pokazać, jak się rozmnażają, ale mam lepszy pomysł. Patrzcie, patrzcie, co tu jest. Tak, tutaj już normalnie mogą mieszkać ludzie. Planuję tutaj dać jeszcze jeden budynek, taki prosty, tak pierwsze miejsce po prostu pracy. Wydaje mi się, że to będzie już drewniane. I tutaj mamy łóżka na każdym piętrze dla najtańsze łóżka z lokalnych owiec. Po prostu dla mieszkających tutaj villagerów. Ile tu może zamieszkać villagerów? Tak jak zapowiadam, villagerów mieszka 15. Oczywiście jest tutaj wyjście na dach. I to jest naprawdę bardzo fajna budowla. Mógłbym bardziej rozmyślnie zrobić te schody, ale i tak zbudowałem jeden dom i na razie niech się rozmnażają. Właśnie, rozmnażają. Oczywiście jeśli chodzi o farmerów, to jest naprawdę bardzo ciężko, bo jakoś nikt nie kwapi się do roboty. A szkoda, bo to jest taki, jakby to powiedzieć, naród po prostu wymarły. Znaczy się, są małe villagerki, co mnie bardzo cieszy. Tylko dlaczego ich jest tak mało? Dobra, nieważne. Dzisiaj spróbujemy w jakikolwiek sposób zarobić szmaragdy. Tak, rozumiecie, szmaragd. Jest to oczywiście lokalna waluta. Nie wiem, czy uda mi się coś oczywiście z tego zyskać, ale Nie wierzę, że nie uda mi się u tej babki po prostu kupić niczego. A nie, nie do babki nie idziemy. Gdzie są moi drodzy? Tu są małe villagerki. A gdzie jest pan kamieniarz? U pana kamieniarza na pewno coś będzie. Kto nie zamknął tych drzwi? Nie wiem, do bacy nie idziemy. Idziemy do kamieniarza. Kamieniarzu, daj kamienia, takiego zielonego. Diamenta ma chłop. Pierdzielony. Ale to mnie nie interesuje. Uch. Kupił pan zamień. I to zaraz będzie wszystko po 16. Nie. Nie, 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 nie. Wolę mądrze zainwestować te pieniądze. Ej, kamieniarzu. Ja wiem, że zrobiłem to drugi raz, ale proszę się na mnie nie gniewać. O, już myślałem, że się pogniewał. Co to jest? Nie chcę terakoty, rozumie pan? No cóż. Pan nam nie ma nic ciekawego do zaoferowania, a szkoda. A ile mamy pieniędzy? Co? Kupiłem terakotę? Nie wiem. Co ja z nią zrobię? Ale cóż, coś wymyślę. Przynajmniej mam troszkę. Daję pani wełnę i pójdziemy do pani owcowej, która ma na pewno jakieś interesy u nas. Na pewno nam coś sprzeda. Dobra, dobra, nic sprzeda, bo nie mamy za co kupić. Ale zaraz będziemy mieli. Oczywiście mój zamysł jest taki, żeby zrobić tutaj dodatkowe ulice, żeby nie było tak, że tak powiem, wsiocko, że wszystko po prostu, no nie wiadomo co gdzie jest. Blok na jakimś zadupiu, nawet nie ma żadnej drogi. I tu jest właśnie kolejny problem.
Nie ma żadnego po prostu magazynu, więc taka proszę, jakby to powiedzieć, jest bardzo, ale to bardzo biednie. Ale z tego co ja kojarzę, to już można zarobić 64, o proszę bardzo. Za 64 to już można się obłowić. Za jedno drzewo można dostać dwa staki. Staki po prostu, słuchajcie. Dwa szmaragdy za staka. A to nie u pana, tylko bardziej u pana łuczarza. Znajdziemy takiego. Co tu nie ma łuczarza? Zaraz znajdziemy łuczarza. Są tylko rybaki, żadnego farmera. Właśnie, farmerzy są potrzebni. Chłopczyku, kim chciałbyś zostać, jak dorośniesz? Co? Kim chciałbyś zostać, jak dorośniesz, tak? Rolnikiem? Cieszę się. Bo rolników to jest naprawdę bardzo mało. A po prostu trzeba zbudować nową fabrykę. Tak. To będzie fabryka. Tylko trzeba się na coś nastawić. I kurde, wydaje mi się, że to będzie fabryka jakaś naprawdę bardzo prymitywna, bo nie stać nas na zbyt wiele. Ale wydaje mi się, że to będzie naprawdę malutkie miejsce, to będzie miejsce pracy po prostu. Ludzie mają tam przychodzić i wychodzić. Tak. I wydaje mi się, że to tutaj będzie, tutaj obok bloku. A skoro o tym mowa, a nie będzie około bloku w sumie. Uważam, że ludzie powinni tutaj pracować cały czas, żeby po prostu ruszyć tą po prostu ospałą gospodarkę. I tak. Najpierw tylko trzeba się zdecydować. Przewiduję 3 razy 5, to 3 razy 7 to będzie 21.
Wydaje mi się, że tyle wystarczy. I trochę wełny. Oj, trochę dębowego drewna, tak? Bo wydaje... Co to będzie? Będzie po prostu wolny rynek, miejsce, gdzie ludzie będą przychodzić po to, żeby zarobić pieniądze. I nie będzie na takiej zasadzie, że ktoś ich będzie ganiał, bo to bez sensu. Po prostu chcą, potrzebują kasy, to przychodzą. Nie chcą, to nie przychodzą. Ja ich nie zmuszam. Ta Muszkin ich nie zmusza, tylko po co budujesz po prostu to nie wiadomo co. Nie wiem, na razie buduję taki po prostu proste miejsce pracy. I tutaj ludzie będą po prostu przychodzić, pracować i wychodzić. Taki jest swobodny rynek. Coś, gdzie każdy po prostu, no tu będzie miejsce dla potencjalnego chłopa, który po prostu nie ma pieniędzy, a chce mieć pieniądze, więc tak zwany, nie wiem, dylemat mam. Czy to jest... Wydaje mi się, że to będzie bardziej socjalizm? Nie, nie, nie. Nie wiem, po prostu gospodarka ma być po prostu lepiej rozwinięta. Tak. I po odcinku podejmę decyzję, co tu właściwie będzie. W następnym odcinku będziecie widzieć, że to będzie trochę płotka i po prostu jakiś daszek. No taka klitka tania. No się tyle z mojej strony, ja się z wami żegnam. Dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Napisz gospodarka, a przypnę serduszko. A jak nie, to tylko polubię. I będziesz jedynie pozdrowiony. Cześć.